Siemano, witam was w kolejnym odcinku i od razu zobaczmy sobie, co wyszło dzisiaj o godzinie dziewiętnastej. A więc zacznijmy od tego, że wyszła wymiana Fantasy F C. Jest to oczywiście paczka, no, z zawodnikiem Fantasy i prawdopodobnie trzeba wymienić trzech zawodników Fantasy na jednego. No dobra, no zróbmy, sprawdźmy to. Oczywiście pod warunkiem, że mam takie karty, które można przepalić. No, no mam, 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 dobra, na spokojnie można to zrobić. Zapraszam was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. No dobrze, to od razu zobaczmy, czy uda nam się coś fajnego trafić z tej paczki. No mamy boha-, dobra, nie bohatera, mamy po prostu kartę fantasy, pewnie będzie to Fermin, super. No właśnie go przepaliłem. Albo może być to Sunset. Nie, jest to Fermin. E, czyli karta, którą przepaliłem, dostaję ją z powrotem. Szkoda, że w tej paczce nie ma jakiejś minimalnej oceny, na przykład dziewięćdziesiąt plus albo osiemdziesiąt dziewięć plus chociaż. Także taka paczka średnia. Ale oczywiście, jeżeli ktoś ma jakieś duplikaty czy coś, to warto, warto dać sobie szansę. Dobrze, oprócz tego, czy coś ciekawego dzisiaj dostaliśmy, bo szczerze mówiąc nie patrzyłem nigdzie na żadnych Twitterach, co dzisiaj wyszło. Także zobaczmy to. Okej, jest osiemdziesiąt trzy razy czternaście, spoko. Spoko, fajna paczka, jakie wymagania, oczywiście pewnie Inform i osiem cztery, spoko, no to jak najbardziej okej. Oprócz tego, proszę państwa, ważne mecze U C L. No okej, tego to naprawdę bardzo dawno nie widziałem, ale szczerze mogliby troszeczkę bardziej te paczki podkręcić, żeby to w ogóle, w ogóle jakkolwiek jarało. A nie, sorry, wyszedł Gallagher, okej, wyszedł Gallagher, musiałem zerknąć na Futbina. Nie no, przyznam szczerze, nie widzę go. Naprawdę go nie widzę. W sumie tych dwóch nie widzę. Patrzyłem na każdy... Nie, nie wiem. Czy oni w ogóle się pojawili w takim razie? Czekajcie, zobaczę jeszcze S B C. No dobra, ale to zobaczmy do zadań w takim razie, bo prawdopodobnie tu się musiało coś pojawić. I uwaga, uwaga, nie ma. Dobra, szczerze mówiąc na Twitterze też tego nie widzę, także po prostu pokażę wam te karty na Futbinie, natomiast nie mam pojęcia, gdzie one są. Powinien wyjść taki Gallagher, który wygląda całkiem spoko, szczerze mówiąc. Pytanie, ile kosztuje? Może, no mówię, mu-, musi być gdzieś w takim razie w zadaniach, a ja go totalnie nie widzę. Yy, wyszedł Gallagher i wyszedł też Agerd. No właśnie wyszło dwóch fajnych zawodników. Ten ma w sumie szopa, ma przesuwanie się. Kurde, ten Agerd też fajnie wygląda, tylko pytanie, kurna, gdzie oni są, bo tego nie mam pojęcia totalnie. Tylko pytanie, gdzie oni, kurczę, są. A, nie, patrzcie, oni powinni być w S B C, czyli dobrze powiedziałem. Dobra, dobra, już myślałem, że ja jestem jakiś ślepy czy coś. Po prostu prawdopodobnie ich jeszcze nie dodali. No tutaj tak, mamy piki Fantasy F C do wyboru. Tutaj jest tak, Mateta albo ten Williams i jest, Nik-, i jest Buenida albo Caroline Nicoli. Okej, no i to są piki Fantasy, które były. Natomiast jeżeli chodzi o tą nową dwójkę, to ich po prostu nie ma. Jak widzicie, tutaj jadę, jadę i jadę. Dobra, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o content. Jutro zajmiemy się prze-, przeciekami, bo naprawdę coraz więcej przecieków wychodzi na drużynę urodzinową i powiem wam, że będzie jedno mocne S B C. A jeżeli chcecie zobaczyć jakie, to, to wpadajcie oczywiście na Instagrama, bo tam na Instastory oczywiście to wstawiłem. A teraz zapraszam was na końcówkę FUT Champions na Old Genie. No i tam powiedziałem kilka wniosków podczas grania meczy, jakie wyciągnąłem właśnie grając tą ligę weekendową. Natomiast jeszcze na koniec powiem kilka słów podsumowania, także zapraszam was serdecznie na nagrody i końcówkę. Dobra, dobra, otwórzmy te paczki, co mam. pięć razy osiem jeden. Szukamy kart FUT Fantasy. Ake. I mamy kartę FUT Fantasy, ale to chyba kobitka, co? A Oberdorf. Ej, czekajcie, czekajcie, dobra, dobra, dobra. Kurde, ale chociaż może na R T G to nie jest zły zawodnik. To dwadzieścia razy osiem dwa plus. Nie ma tutaj niestety. Nie ma FUT Fantasy, jest Inform, kurde. FUT Fantasy by się naprawdę przydało jakieś niezłe. Chociaż trzy walkouty, na, trzy informy na R T G przygarniamy. I laścik trzy razy osiem siedem, mocna paka. Czy będzie też mocny traf? Oczywiście, że nie. Van Dijk, Bruno i Renard. Dobra, gramy, nieważne. sześć meczy do końca, bilans obrzydliwy, pięć cztery. Gramy na P S cztery ciągle, próbujemy. Ale wiecie co, na P S cztery jest fajne to, że tutaj widać składy po prostu, zawsze. Niezależnie od formacji, to jest coś fajnego, nie? I Czavinga, super, jeden do zera, bez kombinowania, szybko poszło. Dawaj, dawaj, Thuram jeszcze. No wygrasz główkę, no come on, brąz, hit. Aj, ale ładnie lobną, graty. Dobrze, Thuram, chociaż wydawało mi się, że w środek strzelił. O! Gol! Pięknie, ale co zrobił bramkarz? Super, trzy jeden. Dobra, dawaj, Maradona, Diego Armando. Brawo, ale dziura. No kurde, Martinez, ty jesteś, ty jesteś i na P S cztery, i na P S pięć gównem, nie? I ładnie, Thuram, pięknie. Karny. <laughs> Haha, ale głupi karny. Dobra, dawaj, Diego Armando. Kurde, no. I Thuram, pięknie, mamy pięć dwa. I pięknie. Dobra, mamy, mamy szóste zwycięstwo. Czy zdążymy jeszcze jeden meczyk? Jak najbardziej. Dobra, składzik rywala, jest i Garrincha Future Stars chyba. Fajny składzik, szybki, na pewno szybki. Thuram, pięknie, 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 jeden zero. Aj, nie ma gola. Kurde no, aj, bez sensu. Aj, ale powiem wam, pierwsze spotkanie z P S cztery było fajniejsze niż już jak się dłużej na nim pogra. Ta gra jest taka dziwna. Nie, nie wiem, jak Kane może uważać, że jest to fajniejsze niż, niż P S pięć. Aha, nie trafiłem. Nie, ja uważam, że P S, P S cztery jest gorsza niż P S pięć. Już trochę pograłem i na P S, na P S cztery liczy się tylko tempo. Tu nic innego się nie liczy. Na P S pięć aż tak to tempo jest ważne, wiadomo, ale nie aż tak jak na czwórce. Na czwórce istnieje tylko tempo. I Kane'owi się pewnie dobrze gra, bo on ma popierd... skład. On ma tam dziesięć kart toty chyba w składzie, nie? No to się nie dziwię, że mu się dobrze gra, bo tam każda karta jest topowa. Dobra, jest, dwa dwa, ładnie. No, ale mi się źle... Może powinienem na głównym koncie tutaj sprawdzić, jak się gra. Bo wiecie, na głównym koncie jest dużo lepszy skład. Tu jednak gram takim średnim składem, no.
Brawo. Ty, nie ma gola. Ha! No ja już myślałem, że gol. No, powiedziałem brawo. W ogóle kamerę chyba tutaj muszę zmienić. W ogóle, czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem? Ale gościu posyła te podania, takie słabe są. Brawo, brawo Czawinga, pięknie, trzy dwa, idealnie do przerwy. Dobra, czekajcie, może... Jaką ja mam kamerę tutaj? Aha, widzicie? Ja nie mam swojej kamery, ja się dziwię, czemu się dziwnie gra. Pięknie, Czawinga, cztery dwa, super. No kurde, i tu same, same, same te podcinki wchodzą. Dzięki, wiedziałem, że się odsunie, pięć trzy. I pięknie, Nwaneri, super, sześć trzy. Możesz wyjść, gościu, bo dziewiętnasta jest. Dobra, mamy wszystko. Oczywiście połowa się nie załadowała, ale mamy wszystkie nagrody odebrane za karnet. Piki, o, piki, dobra, od, od, odbierzmy sobie. Zobaczmy, może akurat jakieś wzmocnienie. A, ogólnie tak, o, dobra, biorę te nieduplikaty. O, Lewandowski, super, osiem osiem overalla, Acerbi, Bennacer, Mertens, Zieliński, Iago Aspas, Porro, De Paul, jeden z trzech, osiem trzy plus. Dajcie FUT Fantasy. Nice. Casemiro. No dobra, no. Składzik rywala jest Lamin, jest Bale, jest Messi, jest Rio Ferdinand z fajniejszych, spoko. Dobrze, dobrze, dobrze wyczekany. Czysto. Ale to było ryzykowne fest. Wiecie co, wydaje mi się, że na P S cztery się fajnie gra, ale jak ma się topowy skład. Taki jest, taki, taka jest moja teoria na razie. Musiałbym chyba zagrać na P S cztery mając swój główny skład. Bo tutaj, tutaj wydaje mi się, że jeszcze bardziej się liczą karty niż na P S pięć. <laughs> A i Bale, no Bale topka. Zauważyłem, że większość meczy, gdzie ludzie naprawdę chociaż delikatnie ogarniają, ale mają dużo lepsze składy ode mnie, ja nie mam szans w takich meczach na P S cztery. Więc mi się wydaje, że trzeba, żeby fajnie zrobić wynik na P S cztery, wystarczy mieć dobry składzik i delikatne pojęcie o gierce. W sensie inaczej, trzeba mieć przewagę składu, o może tak. Nie! A, Teo, dzięki! Gol. Aj, ten Bale, Bale, Bale i Teo na P S cztery topeczka totalna, nie? Nie, no ale... Nwaneri super. Dobra, no może, może coś jeszcze ugramy, panowie, może coś jeszcze ugramy. Brawo, Martinez, druga interwencja. Brawo. Piękne wystawienie na pustą bramkę do Bale'a i mamy to. Nie no, nie wyjdę, kolego, gramy. Zresztą gościu chyba też dobry. Dobra, wiecie co, wychodzę. Pieprzę, nie chce mi się tego meczu grać. pięć, pięć dwa przegrywamy. Trudno, trudno. siedem pięć jest bilans. Tego meczu i tak nie wygram. Gościu ma zbyt mocny skład w porównaniu do tego, co ja mam. No R T G nie jest jakiś topowy zespół. To jest zespół głównie z ewolucji, nie? Składzik niezły. O, skończył sezon na pewno. Ej, nawet nie wiedziałem, że ten João Neves z P S G, Portugalczyk, ma L O. Ła, masz to, masz to, no musisz to mieć. Ja pierdzielę, jaki ty jesteś tragiczny, Martinez, nie? Brawo. No i co, siedem sześć chyba. No nie, no ale cze... Nie wydaje mi się, że tu jest inna meta w ogóle, nie? Bo ja gram cztery dwa jeden trzy, czyli metą z Next Gena. Ale tej formacji w ogóle tu nie czuć. Ładnie, ładnie Maradona. Super, super, dwa dwa, szybko poszło.
No ty no i comeback zrobiony, trzy dwa, ładnie, ładnie poszło, panowie. I wbiegamy do bramki nawet. I znowu do bramki wbiegamy. <laughs> pięć dwa. Udało się wam, fajnie. Dobra, a mi też się udało, panowie. Mi też się udało, chyba mamy winka. Zaraz zobaczymy. A nie, mamy winka, fajnie. osiem pięć bilans. Dobra, składzik rywala w walce o dziewiątego wina. Fajny, znaczy taki, to spoko. Kurde, myślałem, że się przesunie jeszcze. Gol. Na zielonce jeszcze, oj, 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 a to Martinez obronił. Nwaneri? Pięknie. Mi, wiecie czego mi, mi brakuje w tym roku strasznie S B C do grindu? Było już kilka fajnych w tym roku. Na przykład Bale, Mbappe, Potm, którego akurat odpuściłem, bo miałem rusha Mbappe. Ale to są S B C rzadkie. Ja bym chciał więcej dobrych S B C. Nawet wiecie, co by było fajne? Załóżmy, że teraz mamy S B C fan-, y, mamy event fantasy, pięknie Martinez. I załóżmy, jest jakaś topowa karta, na przykład Son, Kvaradona, coś takiego, nie? I karty te pojawiają się w S B C. Fajne by to było. Karty eventowe obecne pod-, są w S B C. Nie wszystkie wybrane. Najgorzej by było, wiecie, zrobić S B C, a później trafić takiego gościa. Dobra, dawaj Diego Armando Maradona. Po ziemi, po ziemi, dawaj. Kurde, słupek trafiłem. I Thuram, pięknie, dwa zero. Oj. Kurde, i strzelił, no, szybko strzelił. Jude! Ja pierdzielę. Bra-, ładnie Maradona, pięknie, trzy jeden. Super, super, cztery jeden. Ale piła, ja pierdzielę Thuram. Oj, oj, spierdzielił jak mój Thuram. A, bo to Pedro jest na tym ataku. Dobra, cztery dwa, kurde, fajnie było nie wdupić tego jeszcze, nie? Dawaj, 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 dobrze Martinez. Super. Thuram, jest, mamy to. Chociaż taki strzał w środek, dobra, pięć dwa chyba. dziewięć winów już chyba, chyba równuje, zrównujemy się tym, z tym, co miałem na P S pięć na głównym koncie. Dobra, składzik rywala. Okej, no jest Dalglish, jest Maradona, jest Sancho. Bardzo, a i wiecie co jeszcze? Bardzo dużo tapinów wchodzi. Bardzo dużo tapinów. Chyba jeszcze więcej niż na P S pięć. Kurde no. Nie, nie mogę tego Araujo jakoś przekręcić w ogóle w tym meczu. Na razie. Jakoś gościu fa-, fajnie gra w obronie. Jak na, jak na to, że to jest P S cztery. O, widzicie? Widzicie? Patrzcie, ile tapinów. Gościu tylko na tapiny gra. Na razie. Jedyne dwie akcje, jakie zrobił, to tapin, nie? Karny, brawo, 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 Gabriel. Maradona? Pięknie, mamy to jeden jeden. No. Gościu strasznie nisko gra obroną. No on, to jest typ, typowa taktyka pod tapina, nie?
Kurde, no taka zabawka jest, tylko że tutaj żeby gola jeszcze strzelić, bo kręcę gościa i kręcę pod tym polem karnym, ale on się umiejętnie broni. No i strzelił, ja pierdzielę, no gościu ma dwa strzały na bramkę, nie? Dobra, no ale to gówniany gol za gówniany gol, chociaż wolałbym strzelić gównianego gola tak jak on, niż tak jak ja tutaj strzeliłem. Kurde, dobra, dobrze Czewinka się przepchnęła. A, ja, no ale to, no to było czytelne. Idealnie się ustawił w sumie, ja powinienem tutaj chyba właśnie... Kurde, chłopie. I pięknie, gol, trzy dwa, super. I uwaga, tapinek. No mówię, tapiny. Kurde, nie mów, że spalony, a ja takie coś zagrałem, taki... Ja cię nie mogę, taka piła. Karny, karny, karny! <laughs> Ronald McDonald! Ale wyczekał do ostatniej... Jest, przypilnowany. Jest, dobrze, nie ma, nie ma, tapina, w końcu obroniłem tego tapina. Pięknie, Thuram, jest, mamy to, mamy to, chyba dziesięć winów jest, proszę państwa, wracamy na dziesięć winów. Chyba, chyba, może wykrakałem, kto wie, ale oby nie. Dobra. Thuram, mamy to, mamy to, sześć trzy, jest, dziesięć winów, panowie, dziesięć winów. Mamy to znowu, fajnie, fajnie. Zobaczmy, piki osiem pięć plus, trójkąt i niech się dzieje. Dajcie FUT Fantasy, na którym coś zarobimy. Gündogan, De Jong i Baśka, dobra, De Jong. Unai Simon, jest Luka Modric, także zawsze W i Griezmann. Nie nabiorę Lukę. Jeden teraz, jeden FUT Fantasy wymienny, proszę. Stones, Pajor, Tchouaméni i Kelly. Takie piki średnie te wymienne, ale chociaż Modric jest. Dobra, piki fantasy to jest coś, na co bardzo liczę na tym koncie, bo potrzebujemy wzmocnień tutaj. I niech te piki mi dadzą wzmocnienie. Uwaga, to nie jest wzmocnienie. Cucho Hernandez, całkiem ciekawa karta. Jak nie będzie nic lepszego, to oczywiście go biorę. I uwaga, i nie ma nic lepszego. Cucho Hernandez. Ruda, no Rudej nie mogło zabraknąć. Tel. Ej, w sumie na R... Ej, w sumie tu spoko chyba. Kurde, no to biorę Tela. Okej, ale bez szału, nie? Szału nie ma, dupy nie urywa, szkoda. No i zobaczmy, teraz to, po co tu przyszliśmy. Najlepsze paczki, dwadzieścia razy osiem dwa plus. Bez karty FUT Fantasy. A nie, Sam Kerr, Tach, jest też Show, Mamardashvili. Dobra, dwa razy osiem siedem plus. Zobaczmy, czy będzie karta FUT Fantasy? Jest karta FUT Fantasy, okej, podwójny to będzie. Mamy Irenkę chyba, prawdopodobnie będzie Irenka, ale kto będzie drugi? Proszę, dajcie coś na tym koncie, błagam, potrzebuję tego. Uwaga, Irenka, Irenka i... Berg, no nie. dziesięć razy osiem cztery plus, Inform. Kurde, no takie nagrody po najmniejszej linii oporu chyba. Chociaż trzy łok...
Ej, dobra, ty, trzy informy. Dobra, i ja biorę Williamsa. Mam nadzieję, że go wziąłem. Proszę, że, żebym ja go wziął. I piki. jeden z pięć, osiem, trzy plus jako dobitka. Może akurat. Proszę, Miedema, Pop. Dobra, pierwszy średni, drugi też średni. osiem pięć Madison. No takie o. Dobrze, a więc miałem jakoś podsumować FUT Champions na R T G na Old Genie. No i tak, moim zdaniem gameplay jest dużo prostszy. Taki bardziej prymitywny, można powiedzieć. Jedyne, o co chodzi tam, to żeby biec do przodu na jakiegoś tap-ina i no i oczywiście strzelić bramkę, ale to akurat wszędzie tak, ale to akurat wszędzie na tym polega. Za to szczerze trzeba przyznać, że dużo mniej odbitek, także jeżeli kogoś turbo wkurzają odbitki, no to myślę, że powinien się przerzucić na P S A cztery, czy tam po prostu na Old Gena i przetestować to samemu. Porównując w sumie granie w jeden weekend na Old Genie i Next Genie, to śmiało. Myślę, że każdy, kto gra na Old Genie, może to potwierdzić, że jest dużo mniej odbitek, czyli coś, co mnie strasznie denerwuje, jeżeli chodzi o Next Gena. No i tak, no wiadomo, jakieś wylewy się zdarzają, no to ciężko, żeby się nie zdarzały, w prawdziwym futbolu też się czasem zdarzają. I jeszcze na koniec zapraszam Was na streamka, dzisiaj wieczorem się odpalam i oczywiście coś tam sobie pogramy i popatrzymy na najnowsze przecieki, a naprawdę zapowiada się grubo, zwłaszcza jeżeli chodzi o S B C. Siu.